Cześć, witam was w kolejnym filmie i trochę mnie zawiedliście, bo nikt nie napisał mi, że jest taka rzecz po zalogowaniu się do aplikacji One Night Casino. I ja po prostu męczyłem się bez tych puk wszystkich, a wylotało mi ich w chuj za chyba trzy dni gry w to One Night Casino. No ja po prostu męczyłem się y, bez tego błoga, jak spiłem, no to, to szło jak krew z nosa, a nikt mi nie napisał w komentarzu, że jest możliwość zdobycia takiego. No więc chujowo trochę z waszej strony. No i druga rzecz jest taka, że odkryłem, <clears throat> że wprowadzili jakieś niekończące się strzały podczas mojej przerwy od gry. No i to też w chuj miejsca oszczędza w torbach oraz pieniędzy, bo kupiłem to chyba za sto k na aukcji. Co prawda jest to na siedemdziesiąty pierwszy level, ale nie chciało mi szukać się jakichś lepszych, a i tak daję radę z tym na sekcie, więc no to nie jest jakiś duży problem, ale naprawdę to ułatwia życie, bo na te strzały szło sporo pieniędzy. No i pod tymi dwoma względami mnie zawiedliście. W sumie filmów nie było. Ja to nagrywam zaraz po tej ocenie graczy z Eterni. Nie wiem jeszcze, kiedy to wrzucę, czy nagram jeszcze jedną ocenę i dopiero będę e, wrzucał ten film, czy ten film będzie między ocenia, ocenami. E, To to jeszcze się po prostu e, zobaczy. No ale co? Wzięła mnie choroba ostatnio i no i też lenistwo w sumie, że nie chciało mi się nagrywać, trochę te liczby poszły w dół i no wiadomo, że każdy twórca przeżywa to, że spadają te liczby, spadają te wyświetlenia e, na kanale, no ale już chyba się oswoiłem z tym, pozbierałem, no i trzeba będzie dalej robić e, swoje. I, no i nagrywać te filmy w miarę regularnie, jakoś starać się, żeby ulepszyć jakość tych filmów, żeby coś ciekawszego wam tu y, przekazać. Wróciłem ostatnio do książek, w sensie do książek, przeczytałem jedną książkę, bo zazwyczaj u mnie jest tak, że mam długie przerwy od czytania książek, ale jak już się dorwę, no to robię jedną y, w kilka dni. No i przeczytałem Behawiorystę y, Remigiusza Mroza, więc bardzo fajna książka, mogę y, polecić. Niestety nie zapłacił za tą reklamę, ale myślę, że jak zobaczę ten film, to na pewno pójdzie jakiś przelew gruby na moje konto. Zastanawiałem się też nad tą loterią, ale w sumie to kto tu biega? Czy on będzie chciał mnie zabić tu?
Nie wiem. Może lepiej bę... O kurwa, przeżyłem to. Myślałem, że nie przeżyję z tą elitą, chociaż z tą już przeżywałem, no ale co prawda parę leveli niżej, ale na błogu z podwójnym lekiem, no a teraz mam to błogo do expa. No i za takie pełne przejście sekty chyba dostaję, jeśli się nie mylę, około siedemdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent, bo parę leveli niżej, tam już nie ryzykuję, nie idę nawet. Parę leveli niżej dostawałem osiemdziesiąt procent, no ale teraz się to pewnie troszkę zmniejszyło, bo wbiłem jednak te parę leveli. Dzisiaj dwa levele wbiłem i nie wiem, czy nie dobijemy sobie na tym filmie y, trzeciego, jeśli po prostu wszystko będzie dobrze. No i ten kurwa z A C musi jebnąć zawsze, cwel jebany, chuj ci na pysk. Kurwo jebana. Ale no, no bij, bij, pizdo. Na szczęście mam y, te orzeźwienia, więc y, zaraz się y, zrespię znowu. No i mam ten fajny strój zwany Casino, maskotka jest trochę chujowa. No ale strój jest dosyć spoko. Jeszcze mam jeden zwój czerwonego smoka, niestety to jest wybite. No i tu kolejny jakiś cwel. No i pewnie mnie ubije. Nawet na pewno mnie... O, torba. Zbiorę. S. Łatwo. No i chyba levela nie dobijemy. Ale pobiegamy sobie jeszcze po szczura, bo zawsze tutaj troszkę tego expa wleci. Te, te niestety już mnie nie atakują. No i nalotałem sobie taki łuk sto procent z questów, wątpię, że to wykorzystam, dlatego te unikatowe po prostu sobie już poniszczyłem, żeby mi nie zajmowały miejsca. czterdzieści procent zwiększa szansę na brak łupu, jeszcze mam pięćdziesiąt procent zwiększenia szansy na brak łupu. No więc to też jest spoko, ale wątpię, że to wykorzystam, bo raczej ważniejszy jest exp dla mnie aktualnie, bo no bo z sekty nie zarobię tak bardzo dużo, bardziej opłaca mi się expić, żeby wbić wyższy level i przejść <clears throat> na jakieś ekspowisko, na którym lepiej bym sobie zarabiał. A nie chcę też marnować tego potencjału na wbicie levela, bo teraz jest on dosyć duży. Pod P mam chyba atakowanie, jeśli się nie mylę, więc przełożyłem sobie rękę przez mikrofon, a ja sprawdzę tylko, czy jest dźwięk. Na szczęście jest dźwięk. No i może po wreszcie Po chyba mm, dziesięciu latach na tym koncie może uda mi się wbić ten trzysetny level, chociaż nie wiem, czy nie skończy mi się e, zapał. Myślałem, żeby robić streamy z expienia trzysetnego levelu, ale to jeszcze zobaczymy. Na razie na tej sekcie jest bardzo ciężko expić, bo bardzo dużo osób tu lata, albo po prostu biega tu jedna osoba ciągle. Też jest taka opcja. Też jest taka opcja, że ten chłop, którego spotkaliśmy, biega tu ciągle, bo pamiętam go, jak miał jeszcze sto dziewięć trzy, ale nie wiem, czy on by wbił tak mało leveli przez ten czas. No nie wiem. Nie wiem, ale też spoko się z tym łogiem przejść, chociaż po tych myszach jest tutaj elitka, też y, zawsze coś wpadnie, więc też nie będę taki stratny. Mm, To jest ta elita, no i zbiję sobie chyba tych magów najpierw jeszcze z tymi strzałami słabszymi teraz to może być ciężko, chociaż tamtą na sekcie ubiłem, ale ta mi dzisiaj sporo zabrała. O, no i teraz w sumie już mi nie zabiera dużo. W sumie mam wyższy level niż ona już, z tego co się orientuję, szkoda, że nie spadło żadne hero, ale spadło mi, <clears throat> spadło mi coś takiego jak karta drinków i mogę sobie tutaj sprzedawać, nie schodząc z ekspowiska. No i jeszcze przejdziemy się chyba y, do tej siedziby One Casino i otworzymy sobie parę skrzynek. Parę skrzynek sobie otworzymy. Tylko będę musiał powpisywać y, te kody za, mm, y, za zadania z aplikacji dzisiaj. No i jeśli nie, nie zaczęliście jeszcze robić tych zadań, no to bardzo polecam, bo fajne itemki mogą wypaść, ale myślę, że wyczytacie forum, jakby mi się y, chciało przeczytać, to już bym dawno korzystał z tych wszystkich benefitów płynących z robienia tych zadań. No na myszach leci to o wiele gorzej, ale już jakoś to przeżyjemy sobie. Jakoś to przeżyjemy. Tu chyba za przejście tych mysz dostaję około dziesięć procent, jeśli się nie mylę. Też teraz y, nie wszystkie były zrespione. Też teraz nie wszystkie były zrespione. Ja sobie tylko coś bym zobaczył. Okej, nic się, i nic się nie stało takiego, okej.
Nic złego nie zobaczyliście, kurwa, te zagadki. To naprawdę jest tragedia już. Nie wiem, czemu mnie nękają ciągle. Ja wiem, że chodzi o te boty, no ale bez przesady. Co chwilę coś jest, co chwilę jakaś zagadka. Że mnie to męczy. Parę, e, parę szczurów pojedynczych zostało, no to chyba się tepniemy na to kasyno. E, czy ja jeszcze mam jakiś teleport? Mam ostatni, dobrze pamiętałem. Ja jeszcze tutaj na chwilę wam wyłączę, bo nie wiem, czy ja mogę pokazać to. E, jak wpisuję te kody, nie wiem, czy to jest legalne pokazywanie tych kodów, e, bo nie wiem, czy nie wiem, czy każdy ma to samo, czy każdy ma inne te kody, chociaż bez sensu, gdyby każdy miał te same kody. No ale jednak wolę, yy, wolę wam tego nie pokazywać, ok? Mm. No i mamy już te kufry. To jest kufer y, z tokenami. Ok, a nie mam więcej tych kufrów. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Yy, brak łupu to jest mi niepotrzebne. Pięćdziesięciokrotność wymienić bym chciał yy, na srebrną skrzynię na pewno. No i na brązowy jeszcze wymienimy, może rewanż z trójką wypadnie. No bo tylko na to w sumie liczę. Tylko na to liczę, bo reszta już mi się nie przyda w sumie. No i tutaj co cały chuj wypada, tutaj pięćdziesięciokrotność, no niezbyt. Niezbyt, ile to daje? dwa przecinek trzydzieści trzy procent, więc dosyć słabo. Podchodzimy do E trójki. Kurwa, nie wiem, jak to jest, że ja padam z tym chujstwem. Raz padnę, raz nie padnę, no i nie wiem, o co tu chodzi. Eee, może wezmę te strzały. Tak, to by miało sens. To by miało sens, żeby wziąć te strzały. Chociaż teraz w sumie na tą trójkę łatwą nie ma to zbyt dużego sensu. No i mamy chyba tylko, mm, tylko jeden rewanż. Nie miałem żadnego rewanżu. Chyba że już biłem tą trójkę dzisiaj, ja zapomniałem. Tak też może, tak też może być. Zwiększa ilość za questy, nie chcę tego.
Tak łupu tego też nie chcę. To siedemdziesiąt procent jeszcze się może przyda. Jeśli będzie mi się y, chciało tyle expić. Tyle. Jest dwanaście minut filmu. Nie wiem, czy jest sens to y, ciągnąć y, dalej. Ale jeszcze się przejdziemy chyba do Mytar, żeby wystawić to na aukcję, te unikaty, które pospadały. Czy ja to powystawiałem? Chyba trzy M, powiedzmy. Też wystawmy, zobaczmy, czy są te strzały jakieś lepsze. sto sześćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt trzy powiedzmy, żeby były na teraz i żeby były na tropicie, na tropiciela, ok. No i co? Czy są takie strzały? No, nie ma takich strzał. Ok, czyli nie ma, a na, do dwieście dziesięć zobaczmy. Czy takie strzały nieskończone są w tym przedziale? No niestety też nie ma. Albo ich nie ma na aukcji, albo ich ogólnie nie ma. Tutaj jakieś strzałki od ognia, ale nie jest mi to do niczego potrzebne. Nie wiem, włóżmy sobie może w ten pierek to i to. Tego nie będziemy wkładać, ok. Pójdziemy sobie do Itan i chyba będziemy kończyć ten film. Levelu niestety nie dobiję. Co to jest? Hmm. Jakiś strój sprzedaję, ale co to kurwa? Aha, rozpoczęcie roku dzisiaj jest, ok. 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 Czyli to <clears throat> na rozpoczęcie roku takie coś zmienili, zrobili, ok. To dzięki wam za obejrzenie filmu. Do następnego, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.